Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki, środa, 9 lipca, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie serdecznie zapraszam. I pomimo tego, że temat granicy powoli schodzi już z pierwszych stron niemieckich gazet, zajmiemy się tym tematem dziś i jeszcze raz. Tagesschau na początek. Bundesminister Dobrindt lobt polnische Kontrollen an der Grenze. Tagesschau pisze o tym, że minister spraw wewnętrznych Niemiec Dobrindt chwali polskie kontrole graniczne. Dobrindt powiedział, jest to ważny krok we wspólnej akcji przeciwko nielegalnej migracji, krok, który przyjmujemy z pełnym zadowoleniem. Oprócz tego powiedział, że Polska i Niemcy działały w pełnej koordynacji. Jako przykład początkowych sukcesów w walce z gangami przemytniczymi podał tutaj aresztowanie podejrzanego o przemyt na granicy z Litwą. Powiedział również, że kontrola granic jest środkiem tymczasowym, ale obecnie koniecznym do reorganizacji migracji. Tutaj w tym samym artykule Tagesschau: Polen lehnt gemeinsame Grenzkontrollen mit Deutschland ab. Polska odrzuca wspólne kontrole graniczne z Niemcami. No i tutaj cytowany jest minister Siemoniak, który powiedział, Polska jest entuzjastycznie nastawiona do swobody przemieszczania się w ramach Unii Europejskiej. No i Polska dąży do tego, aby wzmocnić granice zewnętrzne, a nie wewnętrzne Unii Europejskiej. No i tym samym tutaj minister spraw wewnętrznych Polski wezwał Litwę i Łotwę do zwiększenia wysiłków na rzecz obrony czy zabezpieczenia swoich granic zewnętrznych. I Siemoniak tutaj w tym artykule cytowany powiedział także, że w chwili obecnej ważna granica z Białorusią jest wodoszczelna, tak się wyraził. Der Spiegel, liebe Leute, die CDU sollte zur Vernunft kommen. Tymczasem Der Spiegel pisze o tym, że CDU powinna się opamiętać. No i tutaj w kontekście ochrony granic Friedrich Merz dążył do zacieśnienia stosunków polsko-niemieckich. Teraz kanclerz ściąga na siebie gniew sąsiedniego kraju, czyli Polski, swoją polityką graniczną. Przytoczona jest cała historia. Październik 2023, rozpoczęcie kontroli na granicach niemieckich. Teraz Polska również przeprowadza wyrywkowe kontrole na swojej granicy. Każdy, kto chce wjechać do Polski, musi mieć przy sobie przynajmniej dowód osobisty. Jest to bezpośrednia reakcja na podejście Merza do tematu granic, ale pokazuje też, pod jak wielką presją znajduje się polski rząd. Narodowi konserwatyści i ugrupowania prawicowe wykorzystują kwestię granicy do podsycania nastrojów sobie przychylnych. Podsycają one obawy przed masowymi transferami z Niemiec. W Polsce uformowały się nawet straże obywatelskie, które patrolują granice, pisze Der Spiegel. 5000 żołnierzy ma zostać wezwanych tutaj na oficjalne kontrole, tak pisze Der Spiegel. No i tutaj Friedrich Merz w tym kontekście musi sobie zadać pytanie, czy było warto. Odrzucając wnioski na granicach, dotrzymał obietnicy wyborczej. Sytuacja na granicy pokazuje jednak, co się dzieje, gdy politycy skupiają się na jednostronnych, a nie europejskich rozwiązaniach w polityce migracyjnej. No i tutaj Spiegel kończy takim zdaniem: żołnierze na granicach wewnątrzeuropejskich 40 lat po powstaniu strefy Schengen to smutny obraz.
Trudno się z tym nie zgodzić. Słuchajcie, dalsze artykuły ARD Audiothek. Mamy audiotekę ARD, no i tutaj przytoczę Wam taki cały fragment. Sowohl Russland und Belarus als auch Deutschland lenken Geflüchtete nach Polen. Daher habe Ministerpräsident Tusk reagieren müssen, sagte der polnische Journalist Adam Krzemieński. Cytowany w ARD jest tutaj Adam Krzemieński, znaczy nie, nawet nie cytowany, tylko to jest po prostu taki audiomateriał. No i ten dziennikarz mówi o tym, że Rosja, Białoruś oraz Niemcy skierowały uchodźców do Polski. No i dlatego premier Tusk musiał zareagować, nie miał innego wyboru po prostu. Euronews tymczasem cytuje tutaj Kaczyńskiego. Kaczyński schlägt Trumps Migrationslösung in Polen vor. Euronews pisze, Kaczyński proponuje rozwiązanie migracyjne Donalda Trumpa w Polsce. No i chce, aby sporządzić listę krajów, z których obywatele nie mają prawa wjazdu do Polski. To jest coś właśnie na przykład Donalda Trumpa. A oprócz tego Kaczyński mówi także o tym, że miałby chęć, czy wyraził już chęć zorganizowania referendum w sprawie migracji właśnie w Polsce. Nordkurier, słuchajcie, Grenzkontrollen in Polen, Landkreis bereitet Katastrophenschutz vor. Nordkurier pisze o tym, że powiat Vorpommern-Greifswald przygotuje się na zmianę sytuacji. Konkretnie chodzi o to, że jeżeli byłaby jakaś sytuacja kryzysowa, aby można było interweniować na przykład z zaopatrzeniem. Chodzi tutaj o sytuację, w której powstałyby nawet, nie wiem, długie korki na przykład na granicach. Tymczasem portal Watson opisuje tą całą sytuację na granicy tak dosyć bardzo szeroko. Grenzkontrollen zwischen Polen und Deutschland. Aufwand machen nicht die Migranten. Was macht die Polizei da eigentlich? No i Watson pisze o tym, że migranci nie są powodem zwiększonej ilości pracy na granicach. No i pyta, co tam właściwie policja w zasadzie robi. No i oczywiście opisana jest cała historia, no i tutaj artykuł rozpoczyna się od tego, że takie miasta jak Frankfurt nad Odrą czy Görlitz to są miasta, które mają w swoim DNA tego ducha europejskiego, czyli wiecie, otwarta granica i tak dalej. Derweilen Grenzkontrollen in Polen, Passanten sind genervt von Show. Tymczasem przechodnie, ludzie tam żyjący są zirytowani tym całym pokazem. Kontrole są wymierzone w osoby zajmujące się nielegalnym przemytem migrantów, tak mówił polski minister spraw wewnętrznych Siemoniak. Dobrindt wielokrotnie podkreślał, że normalni obywatele nie mają się czego obawiać. Rzeczywistość jest jednak inna, zwłaszcza w weekendy mamy do czynienia na przykład z dużymi korkami i to robi różnicę przynajmniej osobom dojeżdżającym do pracy. No i te osoby dojeżdżające do pracy są tutaj cytowane, to wszystko to tylko przedstawienie. Na przykład migracja istniała od zawsze, przemytnicy zdaniem przechodniów tam cytowanych znajdą zawsze sposób na to, żeby przejść przez granicę i tak dalej. Polizei muss an der Grenze vor allem Deutsche abfangen.
Portal Watson pisze też o tym, że przede wszystkim policja musi się tutaj zająć Niemcami podczas kontroli. No i co ciekawe, słuchajcie, to całe show i tak dalej, i że najwięcej pracy robi tak zwany Beifang, to się nazywa po niemiecku, tak, czyli przyłów, czyli ci, którzy przy okazji wpadają do sieci i nie chodzi tutaj o migrantów, ale o osoby na przykład, które nie mają nic wspólnego z azylem, ale na przykład przewożą, nie wiem, jakąś broń ze sobą, albo są poszukiwane, albo mają jakieś otwarte listy gończe. <clears throat> No i te osoby po prostu powodują policji w chwili obecnej największą ilość pracy. No i tutaj w rzeczywistości skuteczność tych nowych środków wprowadzonych i przez Niemcy już jakiś czas temu i teraz przez Polskę pozostaje wątpliwa. Sukcesem oczywiście chwali się rząd Merza, który mówi o tym, że liczba osób ubiegających się o azyl w Niemczech spadła do najniższego poziomu od czerwca ubiegłego roku i tak dalej. No i to jest najmniejsza liczba od ponad dekady. No ale jak tutaj Watson podkreśla, to jest wszystko bardzo, bardzo takie umowne. Kritik und Zustimmung für Grenzkontrollen sind ausgewogen. Watson podkreśla jeszcze, że jest tak wyważone, jeżeli chodzi o krytykę i aprobatę, czyli są ludzie, którzy popierają po prostu te kontrole na granicach, popierają także kontrolę przez, nazwijmy to, te grupy samozwańcze po polskiej stronie, bo czują się przez to bardziej bezpiecznie. Z drugiej strony są ludzie, którzy mówią o tym, że po prostu strefa Schengen w chwili obecnej jest martwa, że wszystko to już jest za późno, że powinno to być wprowadzone wcześniej, że powinny być wzmocnione granice zewnętrzne i to się tak trzyma 50 na 50. Ja myślę, że wszyscy też to zauważacie, bo to normalnie w rozmowach prywatnych też tak wygląda. Dann haben wir Radio Lausitz. Bundespolizei verweist zwei Usbeken nach Polen zurück. Radio Lausitz pisze o tym, że policja federalna zwróciła dwóch Uzbeków do Polski. To są osoby, które zostały zatrzymane w Görlitz i miały prawdopodobnie nieważne dokumenty wydane przez Litwę. No i chyba myślę, że będzie teraz taki kierunek, że przez Polskę te osoby znowu zostaną <clears throat> wydane na Litwę właśnie. I jeszcze chciałem Wam przytoczyć jedną rzecz, która pokazuje, jak duża jest presja społeczeństwa na te sprawy migranckie w Niemczech i rozwiązanie tych spraw. Tagesschau: Bundesregierung muss Afghanen Visa erteilen. Tagesschau, ale także inne niemieckie media mówią, piszą o tym, że niemiecki rząd musi wydawać wizy Afgańczykom. No i tutaj chodzi o sprawę afgańskiej kobiety, która wraz ze swoją rodziną miała wjechać do Niemiec, ale niemiecki rząd czy Niemcy nie chciały ich wpuścić. Teraz sąd administracyjny w Berlinie orzekł w postępowaniu uproszczonym, że ona ma prawo wjechania i przysługuje jej wiza. Wyjaśnienie było takie, że Niemcy nie mogą się dobrowolnie odwrócić od tego obiecanego zobowiązania, ponieważ im ta wiza była w jakiś sposób obiecana, te osoby były zagrożone w Afganistanie. Teraz co ciekawe i co podburza bardzo mocno opinię publiczną, to to, że to jest kobieta i 13 osób, czyli członków jej rodziny, które czekają na wizy w Pakistanie i tam w Pakistanie także żyją na koszt podatnika niemieckiego.
Według własnych oświadczeń rodziny, własnych doświadczeń grozi tej rodzinie deportacja z Pakistanu do Afganistanu, gdzie ich życie jest zagrożone pod rządami radykalnych islamskich talibów. Tak wygląda sytuacja właśnie w Niemczech, czyli te sprawy migranckie z wielu stron. Tutaj jest ciekawe to, że oczywiście ta rodzina czy ta kobieta, ona sama nie wpadła na pomysł gdzieś tam zaskarżenia tego, tylko są organizacje, które w tym wszystkim pomagają. I tak samo jak chodzi o granicę polsko-niemiecką, jest to wszystko bardzo mocno wyważone. 50 na 50 są osoby, które zgadzają się, mówią, że trzeba te osoby przyjmować, inne osoby mówią, że nie, granice powinny być szczelne, a migracja rzeczywiście bardzo mocno zatrzymana. Tu jestem ciekaw Waszych komentarzy, do których oczywiście bardzo serdecznie zapraszam und wie immer wünsche ich euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag, a jak zwykle życzę Wam przyjemnego i pełnego sukcesów dnia. Liebe Grüße von mir und tschüss.